Dotarcie do swojej wyższej jaźni jest konieczne, ale nie jest łatwe. Każdego dnia jesteśmy bombardowani hałasem mówiącym nam, kim powinniśmy być, czego powinniśmy chcieć i jak powinniśmy się zachowywać. Nieustannie jesteśmy ciągnięci w różnych kierunkach. Wyzwaniem jest odfiltrowanie tego hałasu i słuchanie tego spokojnego, wiedzącego głosu wewnątrz ciebie, który mówi: zaufaj sobie, możesz to zrobić. Może to zabrzmieć szorstko i szczerze mówiąc, tak jest, ale nie poddawaj się. W tym filmie pokażemy ci, jak słuchać tego głosu, podążać za instynktem i podejmować decyzje, które naprawdę ci odpowiadają, a nie tylko to, czego oczekują od ciebie inni. Zacznijmy od początku. Naprawdę trudno jest zaufać sobie, gdy głosy wokół ciebie mówią inaczej. Ale kiedy uda ci się wyciszyć ten zewnętrzny hałas i wsłuchać się w siebie, poczujesz spokój i wolność, których nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Zaufanie sobie sięga głębiej niż możesz sobie wyobrazić. Kiedy ufasz sobie, wierzysz w mądrość, która jest częścią ciebie. Połączenie z czymś większym. Może z wszechświatem. Może z czymś boskim. Zaufanie do samego siebie nie jest dobrym pomysłem. Musisz rozpoznać mądrość, która płynie w tobie i podążać za nią. Wszyscy mamy wewnętrzny kompas, który wskazuje nam właściwą drogę. Zaufanie sobie oznacza pozwolenie sobie na kierowanie się tym wewnętrznym kompasem. Carl Jung doskonale to ujął. Twoje wizje stają się jasne tylko wtedy, gdy spojrzysz w swoje własne serce. Jeśli patrzysz na zewnątrz, śnisz. Ci, którzy patrzą do wewnątrz, budzą się. Kiedy więc łączysz się ze swoją wewnętrzną mądrością, sięgasz po potężną siłę w sobie. A kiedy obejmujesz tę wewnętrzną siłę, otwierasz się na nieskończone możliwości rozwoju i wewnętrznego spokoju. Jednak zaufanie sobie nie jest łatwe, zwłaszcza w społeczeństwie, które nieustannie mówi nam, kim powinniśmy być i co powinniśmy robić. Wszędzie, gdzie spojrzysz, słychać głosy dyktujące ci kolejne kroki. Łatwo jest zagubić się w wątpliwościach i obawach, które zaciemniają twój osąd. Ale kiedy odwrócisz swoją uwagę od tych niepewności i posłuchasz własnego głosu, stanie się coś niezwykłego. Twoje wewnętrzne światło nie tylko zacznie migotać, ono świeci. Oświetla twoją ścieżkę i prowadzi cię w podróż samopoznania. Nagle czujesz ulgę, która jest potężniejsza niż cokolwiek, co kiedykolwiek czułeś. Właśnie dlatego powinieneś słuchać własnego głosu.
Kiedy to robisz, masz szansę posłuchać własnej duszy. Nie bądź jak większość, która słucha hałasu świata zamiast siebie. Jak wspomniano wcześniej, nasze dzisiejsze społeczeństwo jest pełne norm, których przestrzegania się od nas oczekuje. Od najmłodszych lat jesteśmy pod ogromną presją, aby się dostosować, aby uzyskać akceptację rodziny, przyjaciół i społeczeństwa. Z pozoru to dostosowanie się wydaje się dobrą rzeczą. Czujesz, że przynależysz, że jesteś akceptowany przez ludzi wokół ciebie. Ale ta akceptacja ma swoją cenę. Ciągłe pragnienie spełnienia oczekiwań innych często prowadzi do tego, że rezygnujesz z siebie. Wymieniasz swoje prawdziwe ja na krótkotrwałą iluzję przynależności. Gdy tylko wpadniesz w tę pułapkę, wpadasz w błędne koło. Dostosowujesz się, nieustannie szukając potwierdzenia. Niekończący się cykl niepewności i zwątpienia w siebie. Porównując swoje sukcesy z sukcesami innych, nigdy nie będziesz naprawdę zadowolony ani wdzięczny. Zawsze czegoś brakuje. Luki, której nie możesz wypełnić, co sprawia, że jesteś stale niezadowolony i nie potrafisz cieszyć się chwilą. To niekończące się polowanie na zewnętrzną aprobatę nie tylko kosztuje cię twoją autentyczność, okrada cię również z wewnętrznego spokoju i oddziela cię od twojego prawdziwego ja. Dziś rzucamy sobie wyzwanie, aby przełamać tę potrzebę dostosowania się. Bycie sobą w świecie, który nieustannie chce zmienić cię w kogoś innego, jest największym osiągnięciem, jakie możesz kiedykolwiek osiągnąć. Oczywiście nie jest to łatwe, ale opanowanie tej umiejętności jest kluczem do odblokowania twojego najwyższego potencjału. Historia jest pełna ludzi, którzy mieli odwagę zaufać swojej intuicji i podążać własną ścieżką. Pomyśl tylko o Rumim, trzynastowiecznym poecie i mistyku. Pośród politycznego i społecznego chaosu Rumi słuchał swojego serca i podążał za swoim duchowym powołaniem. Jego słowa wciąż dotykają ludzi na całym świecie i rzucają nam wyzwanie, abyśmy przyjęli nasze prawdziwe ja, zamiast gonić za aprobatą innych. Albo Dalaj Lama. Pomimo wygnania z Tybetu, nigdy nie stracił wiary w swoją wewnętrzną mądrość. Nie szukał akceptacji świata, ale pozostał wierny swoim przekonaniom. Jego życie w imponujący sposób pokazuje, jak wewnętrzny spokój i współczucie mogą zasadniczo zmienić naszą egzystencję. Dusza zawsze wie, co zrobić, aby się uzdrowić. Prawdziwym wyzwaniem jest uciszenie umysłu. Dokładnie. Twoja dusza wie.
Twoja wewnętrzna mądrość zna drogę do twojego najlepszego życia i pełnego potencjału. Gdybyś tylko mógł uwolnić się od hałasu i potrzeby akceptacji. Kiedy podążasz za swoją wewnętrzną mądrością, zaczynasz odkrywać i wzmacniać siebie w sposób, który zrywa kajdany zewnętrznego świata. Każdy z nas rodzi się z unikalnymi talentami, które stają się widoczne tylko wtedy, gdy otrząśniemy się z oczekiwań społecznych i wykorzystamy nasz wewnętrzny potencjał. Musimy uhonorować naszą wyjątkowość. Kiedy przestajemy naśladować innych i zamiast tego przyjmujemy nasze prawdziwe ja, sięgamy do źródła kreatywności, która przenosi nas na niewyobrażalne wyżyny. Kiedy rozpoznajesz swoją autentyczność, przestajesz szukać zewnętrznej akceptacji. Znajdujesz potwierdzenie w sobie, a to spełnienie przychodzi, gdy żyjesz w harmonii z samym sobą. Akceptując swoje wnętrze, prowadzisz siebie do wewnętrznego spokoju. Podążasz za pasjami, które są naprawdę twoje i wprowadzasz nową harmonię do swojego życia. Nie mierzysz już swojego sukcesu standardami innych. Ciesz się wiernością własnym wartościom i marzeniom. Co najważniejsze, podążanie własną ścieżką tworzy święte połączenie z boskością, poza światem fizycznym. Podążanie za swoim wewnętrznym głosem oznacza łączenie się z przepływem energii wszechświata i odkrywanie głębszego znaczenia w swoim życiu, poza codzienną charówką. Czyż nie tego właśnie wszyscy szukamy? Być częścią czegoś większego? Aby znaleźć głębszy sens w życiu? To jest podróż, w którą warto wyruszyć. Budowanie pewności siebie nie jest szybkim rozwiązaniem. To ciągła przygoda z samopoznaniem, nurkowaniem w głąb siebie i łączeniem się duchowo. Musisz nieustannie słuchać cichych szeptów swojej duszy. Te wewnętrzne impulsy poprowadzą cię, delikatnie popychając cię w kierunku twojej prawdziwej ścieżki. Istnieją pewne nawyki, które po utrwaleniu wypełniają lukę między tobą a twoją wewnętrzną mądrością. Wzmacniają one twoją wiarę w intuicję i boską stronę. Medytacja jest kluczowa, jeśli chodzi o spotkanie z twoją wyższą jaźnią. To znacznie więcej niż tylko nawyk. To twój sposób na zanurzenie się głęboko w swoje prawdziwe ja. Postrzegaj to jako okazję do prawdziwego połączenia się ze swoim najgłębszym ja. To połączenie tworzy głęboką pewność siebie, niezbędną do autentycznego i pewnego życia. Możesz uznać medytację za tak samo ważną jak jedzenie czy picie, codzienną chwilę na połączenie się ze swoim wnętrzem, z dala od zgiełku świata.
Kiedy medytujesz, nie tylko siedzisz cicho. Aktywnie słuchasz subtelnych wskazówek swojej duszy, swojego przeczucia, które wskazuje ci właściwą drogę. W tej cichej przestrzeni słyszysz swoje wyższe ja bardzo wyraźnie, bez rozpraszania uwagi. To jesteś ty, prawdziwy rdzeń, nietknięty przez stres codziennego życia. Tutaj zaczynasz naprawdę słuchać. Dostrzegasz wewnętrzne rozmowy, które często gubią się w naszym gorączkowym codziennym życiu. To głębokie słuchanie buduje silną samoświadomość, która pozwala ci naprawdę poznać swoje wartości i przekonania. Medytacja wzmacnia również twoje połączenie z duchowym rdzeniem. Korzystasz z uniwersalnej mądrości i czerpiesz siłę z czegoś większego od siebie. Odnajdujesz spokój i ulgę w stresie. Otwierasz się na rozpoznanie swojej roli we wszechświecie i dostosowanie się do niej. Medytacja zmienia cię całkowicie. Łączy cię z twoją boską stroną. Kładzie podwaliny pod zaufanie do najgłębszych warstw twojej istoty. Nie tylko do powierzchownych myśli czy uczuć. To głęboko zakorzenione zaufanie kieruje twoimi decyzjami i pomaga ci żyć życiem, które kieruje się twoim wewnętrznym głosem, a nie zewnętrznymi oczekiwaniami. Wyobraź sobie teraz, że pracujesz w pracy, która jest dobrze płatna, ale wyczerpuje cię wewnętrznie. Zarabiasz pieniądze każdego dnia, ale jakim kosztem? Jesteś zestresowany, nieszczęśliwy i daleki od tego, co naprawdę chcesz robić. Teraz wyobraź sobie, że zaczynasz medytować każdego ranka. Na początku jest to tylko sposób na radzenie sobie ze stresem, ale potem coś się zmienia. W tych spokojnych chwilach zaczynasz zdawać sobie sprawę z tego, czego naprawdę chcesz. Być może marzysz o byciu terapeutą i pomaganiu innym w leczeniu. Myśl, którą do tej pory zawsze tłumiłeś, ponieważ nie wydawała się praktyczna. Ale im więcej medytujesz, tym mniej szalona wydaje ci się ta myśl. Czujesz się jak wiadomość z głębi ciebie. Zaczynasz jej ufać i następują zmiany. Wieczorami bierzesz udział w kursach psychologii i zmniejszasz liczbę godzin w starej pracy. Ludzie mogą powiedzieć, że jesteś szalony, rezygnując z bezpiecznej kariery. Ale wiesz, że to nie jest spontaniczny pomysł. To wezwanie z głębi twojej duszy. Ta decyzja nie jest łatwa, przeraża cię, jest trudna, ale trzymasz się swojej medytacji. To twoja kotwica, która daje ci odwagę, by zaufać tej prawdziwej, głębokiej części ciebie, która tęskni za czymś znaczącym. Krok po kroku zaczynasz żyć życiem, które naprawdę ci odpowiada.
Być może zadajesz sobie teraz pytanie, dlaczego duchowe wyjaśnienia często brzmią tak skomplikowanie? Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że może to dlatego, że ludzie, którzy o tym mówią, po prostu nie mogą przestać mówić? Może nie znalazłeś jeszcze prostego wyjaśnienia, ponieważ takiego po prostu nie ma. To, czego szukasz, twoja wyższa jaźń, nie jest czymś, co można po prostu wyjaśnić słowami. Jest poza codziennym doświadczeniem. Nie możesz tego zobaczyć, dotknąć, powąchać, usłyszeć ani posmakować. Jak masz w pełni zrozumieć coś, co nigdy nie było częścią twojej bezpośredniej percepcji? Wyobraź sobie, że próbujesz zrozumieć kolor, nigdy go nie widząc. Jak ktoś mógłby ci to wyjaśnić w prosty sposób? Nie ma prostych wyjaśnień. Są tylko niejasne, złożone metafory. Ponieważ musisz doświadczyć koloru, aby naprawdę wiedzieć, czym on jest. Kiedy ktoś mówi o wyższej jaźni, nie tylko próbuje to wyjaśnić. Ma nadzieję, że coś się w tobie obudzi, że twoja świadomość zostanie uruchomiona, tak, że sam rozpoznasz prawdę. Wyobraź sobie swoją wyższą jaźń jako rodzaj korony nad głową, przedstawianą w naukach duchowych jako białe światło, które łączy wszystkie główne kolory czakr. Podobnie jak inne czakry, można ją wyczuć lub dostrzec za pomocą wahadełka. Jest wyrazem naszej najgłębszej istoty, naszego ducha, niewyczerpanego źródła miłości i energii. Wie o nas wszystko, naszą karmę, dlaczego wybraliśmy naszą rodzinę, nasz kraj urodzenia, nasze lekcje i nasze przeznaczenie. Łączenie się z twoim wyższym ja jest nie tylko pomocne, jest niezbędne. Zwłaszcza zanim zaangażujesz się w takie rzeczy jak medytacja, uzdrawianie lub praca parapsychologiczna. To połączenie działa jak tarcza, część twojej naturalnej woli, którą możesz wzmocnić, łącząc się z tą energią. Rozszerza twoją duchową, energetyczną i intuicyjną pracę. Jest to twój duchowy punkt odniesienia tutaj na Ziemi, niezależny od fizycznych i psychologicznych zakłóceń, które często wprowadzają nas w błąd. Jaźń, o której tu mówimy, to nie byle jaka jaźń. Można powiedzieć, że jest to twoje ja przez duże S. Jest to coś, co niektórzy nazywają atmanem lub duszą, a nie codzienne ja lub ego, do którego jesteśmy przyzwyczajeni.
Ta jaźń jest częścią wiecznego ducha, zawsze istniejącego, zawsze świadomego, zawsze przepełnionego radością. Te boskie aspekty duszy są prawdziwymi doświadczeniami, których możesz doświadczyć poprzez medytację. Dusza jest naszą prawdziwą esencją, nieśmiertelną i niezmienną. Tylko tymczasowo nosi ciało jak szatę, która zmienia się z fizycznej na astralną i przyczynową. Łączenie się ze swoją wyższą jaźnią to w zasadzie osiąganie stanu nadświadomości, czystej, intuicyjnej świadomości, w której widzisz wszystko wyraźnie i odczuwasz trwałą błogość. Często osiągasz ten stan w głębokiej medytacji. Tutaj zrzucasz wszystkie maski ego i rozpoznajesz swoją duszę, stworzoną na boskie podobieństwo. Teraz możesz pomyśleć, że istnieje jasny przewodnik krok po kroku, aby stać się najlepszym sobą. Ale to bardziej jak pełna przygód podróż. Wyruszasz na szaloną wyprawę, aby wyjść poza to, kim jesteś teraz. Im głębiej zanurzysz się w tę podróż samodoskonalenia, tym więcej sobie uświadomisz. Nie chodzi tylko o naukę nowych nawyków lub umiejętności, chodzi o odpuszczenie. Puszczeniu tego, co cię powstrzymuje i zrozumienie głębokich poświęceń, których musisz dokonać. Osiągnięcie najwyższej wersji siebie ma swoją cenę. Musisz opuścić przytulną strefę komfortu, do której jesteś tak przywiązany. Musisz stawić czoła swoim lękom, podjąć ryzyko i wziąć na siebie odpowiedzialność. Jeśli oznacza to zerwanie z przyjaciółmi, którzy ciągną cię w dół lub nie dodają wartości do twojego życia, niech tak będzie. Powinieneś otaczać się tylko ludźmi, którzy cię wzmacniają. Musisz także przestać godzinami oglądać seriale lub bez końca przeglądać media społecznościowe. Porzucenie tych krótkoterminowych bodźców przyniesie ci długoterminowe spełnienie. Zacznij podchodzić do zadań z głową, zamiast rozpamiętywać przeszłość lub przyszłość, ponieważ obie te rzeczy okradają cię z chwili obecnej. A co ze światełkiem na końcu tunelu? Powinieneś wiedzieć, ten tunel jest prawdziwy i istnieje. Za każdym razem, gdy z czegoś rezygnujesz, robisz miejsce na coś lepszego. Pomyśl o tym. Kiedy regularnie ćwiczysz, jak się czujesz? Bardziej żywy, prawda? Widzisz postępy i to cię motywuje. Albo kiedy przestajesz odkładać rzeczy na później, nagle robisz o wiele więcej. A co z tymi przyjaciółmi, którzy ciągną cię w dół? Trudno jest pozwolić im odejść, ale potem spotykasz ludzi, którzy naprawdę cię wspierają i chcą, abyś się rozwijał. Cały ten proces uczy cię wspaniałej lekcji. Kiedy dążymy do bycia najlepszym sobą, pozbywamy się całego bagażu, który nas powstrzymuje. I zawsze pamiętaj o tym, o czym już rozmawialiśmy.
Ścieżka do stania się twoim najwyższym ja nie jest linią prostą. Jest pełna wzlotów i upadków, objazdów i momentów, w których czujesz, że utknąłeś. Kiedy tak się czujesz, przypomnij sobie, dlaczego w ogóle zacząłeś. Aby pomóc sobie z tym wyzwaniem, budź się każdego dnia z zapałem, z poczuciem celu i pasji. Jeśli czujesz, że utknąłeś w martwym punkcie lub pragniesz rozwoju, przyjrzyj się swojemu życiu. Które nawyki lub relacje naprawdę ci pomagają, a które tylko cię powstrzymują? Czasami musisz odpuścić, aby się podnieść. Każde poświęcenie jest jak zrzucenie ciężaru z ramion. I za każdym razem, gdy odpuszczasz, możesz wznieść się nieco wyżej. Rób krok po kroku, jedno poświęcenie na raz. Z każdym krokiem, z każdym zrzuconym balastem zbliżasz się do swojego prawdziwego życia. Życia, które jest ci przeznaczone. Pamiętaj, prawdziwy rozwój następuje wtedy, gdy jesteś na tyle odważny, by porzucić to, co już ci nie służy. Zadaj więc sobie pytanie, co jesteś gotów poświęcić, aby naprawdę się wznieść? Jeśli ta wiadomość do ciebie przemawia, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje jej usłyszeć. A jeśli chcesz doświadczyć więcej takich duchowych i satysfakcjonujących spostrzeżeń na temat życia w swojej najwyższej prawdzie, bądź na bieżąco. Carl Jung był kimś więcej niż tylko psychologiem. Był badaczem duszy. Osobą, która odważyła się spojrzeć tam, gdzie wielu woli odwracać wzrok, w głąb własnego wnętrza. Dla niego celem życia nie było tylko zewnętrzne szczęście lub sukces społeczny, ale ścieżka indywiduacji, powrót do twojego prawdziwego ja. Ta ścieżka wymaga odwagi, ponieważ prowadzi przez cienie, wątpliwości i ukryte części twojej osobowości. Ale dokładnie tam, gdzie nie chcesz patrzeć, jest często kluczem do twojego światła. Jung uznał, że prawdziwe uzdrowienie i prawdziwy wzrost może nastąpić tylko wtedy, gdy zaczniesz stawać się całością. Nie idealną, ale kompletną. Kiedy zintegrujesz swoje cienie, a nie będziesz z nimi walczyć. Kiedy zdasz sobie sprawę, że światło może świecić jasno tylko wtedy, gdy zaakceptujesz również ciemność. Powiedział, ci, którzy patrzą na zewnątrz, śnią. Ci, którzy patrzą do wewnątrz, budzą się. I o to właśnie chodzi w tej podróży. O przebudzenie.
Nie w sensie szybkiego przebudzenia, ale w głębokim uświadomieniu sobie, że jesteś czymś więcej niż swoim myśleniem, czymś więcej niż swoją przeszłością, czymś więcej niż swoim środowiskiem. Jesteś świadomością, jesteś duszą, jesteś stwórcą. Kiedy zaczniesz rozumieć siebie, zobaczysz świat nowymi oczami. Zdasz sobie sprawę, że wyzwania w twoim życiu nie są przypadkowe. Są zaproszeniami. Zaproszeniami do rozwoju, do rozwinięcia siebie. I w końcu powrócić do tego, kim naprawdę jesteś. Wyrazem boskości, wyjątkowym, potężnym i doskonałym. Więc idź dalej. Zaufaj swojej ścieżce, nawet jeśli wydaje się niejasna. Słuchaj swojego wewnętrznego szeptu, nawet jeśli jest cichy. I pamiętaj, światło, którego szukasz, nigdy nie było na zewnątrz. Zawsze było w tobie.